Cześć, tu Igor z Akademii Przyziemnych Umiejętności. Dzisiaj opowiem Wam o uprawie ziemniaków na zrębkach. Zrębki, grządki zrębkowe są ostatnio bardzo modne, szczególnie w kręgach permakulturowych i ma to swoje spore uzasadnienie, bo grządki te po prostu mają wiele zalet. Mniej chwastów na początku i łatwe plewienie później. Zrębki świetnie trzymają wilgoć i takiej grządki praktycznie nie trzeba podlewać, a rośliny dostają wodę równomiernie w taki spokojny sposób. Ziemia jest luźna, przez co roślinom jest łatwiej i również praca jest łatwiejsza. Dostarczamy sporo materii organicznej, która stopniowo uwalnia się do roślin. Zauważyłem, że ślimakom jest trudniej chodzić po takich grządkach niż po grządkach tradycyjnych. No i poprawiamy jakość gleby, nie tworzymy, nie przyczyniamy się do erozji, wręcz przeciwnie, regenerujemy nasze gleby w ten sposób je uprawiając. Jakie są wady? Przede wszystkim energia czy koszt wymagany w założeniu takiej grządki. Musimy przywieźć sporo zrębek i musimy je sukcesywnie dokładać co roku. Kolejną wadą jest to, że ja zauważyłem, że przynajmniej w moich warunkach gryzoniom jest łatwiej penetrować ziemię w zrębkach niż w takiej tradycyjnej grządce. Trudniejsza jest również uprawa z nasion. Jest możliwa, ale nie jest to takie proste jak na zwykłych grządkach. I już taka specyficzna dla uprawy ziemniaka wada, zauważyłem, że te grządki zrębkowe sprzyjają parchowi ziemniaka, o którym powiem Wam za chwilkę więcej. Ten film robiłem dziesiątego października dwa tysiące piętnastego roku. Jak widzicie, ziemniaki czy liście, ta część zielona jest jeszcze piękna. Kto uprawia ziemniaki, wie, że o tej porze roku już często zaraza ziemniaka całkowicie nam zjada liście. Stało się tak, ponieważ jest to wyjątkowa odmiana ziemniaka na tym filmie. Odmiana węgierska SARPO MIRA. Liście tych ziemniaków są wyjątkowo odporne i mogą one przez to długo rosnąć i tworzyć ogromne bulwy, ale wadą jest to, że ziemniaki te nie są tak bardzo odporne na chorobę samych bulw, na parch ziemniaka. I zauważyłem, że ten parch mocniej się rozwija w zrębkach niż w tradycyjnej grządce. Ta choroba nie jest jakaś bardzo uciążliwa, jeśli ziemniaki chcemy od razu zjeść, po, po prostu obieramy skórkę i wszystko jest ok. Natomiast jeśli chcemy je przechowywać dłużej, no to mm, jakość tych ziemniaków spada. Sama uprawa ziemniaków na zrębkach jest bardzo podobna do uprawy tradycyjnej. Trzeba tylko zwracać uwagę, żeby nie wychodziły one na słońce, ponieważ później zielenieją i stają się trujące, dlatego musimy okopywać i przykrywać te ziemniaki dodatkową warstwą zrębek. No i dużą zaletą jest ten łatwy, wręcz spektakularny zbiór, który widzicie na tym właśnie filmie.
Grządki zrębkowe świetnie się u nas sprawdzają. Co roku coś w nich doskonalimy, co roku są lepsze. Więcej informacji z naszego samowystarczalnego gospodarstwa znajdziecie na stronie akademia przyziemi kropka p l. Warto kliknąć łapkę, subskrypcję, ale koniecznie napiszcie w komentarzu o Waszych doświadczeniach z uprawą warzyw na zrębkach, a jeśli takich doświadczeń jeszcze nie macie, to napiszcie w komentarzach o Waszych planach. Dzięki za uwagę, do zobaczenia, do usłyszenia.